E, witam was z serwera Kanciasta Marchewka. E, pokażemy wam dzisiaj, co jest nowego e, na serwerze. Dzisiaj jest ze mną Rok.
Siema i Jaso dwa dwa.
No, witam. E, tak, mm, pierwsza, najistotniejsza zmiana, czyli że jest serwer już czterdziestoslotowy, tak jak obiecałem wam e, w poprzednim odc- e, no, w poprzednim odcinku, nie wiem jak to powiedzieć. E, że od października będzie czterdzieści slotów, tak właśnie jest. Jest kilka nowych pluginów. No i nie wiem, miasto jest strasznie rozbudowane już. Pokażemy wam tak szybko.
Zmiany kościoła. Jak już na pierwszy rzut oka widać.
No, jest zaokrąglony, taki bardziej większy. No, teraz jest mm, według mnie bardzo epicki. Mm. Dobra. No to przejdźmy do miasta.
Pokażemy piaskownicę, może co się zmieniło.
Pokażemy. No, w sumie można.
Gracze tutaj bardzo dużo zarabiają kopiąc.
No, tak, można. Jest kilka prac, można zostać drwalem, nie wiem, budowniczym, kopaczem, łowcą. No, jak widać, tu kopią wszyscy. Nie można y, oczywiście bugować piasku przy pomocy pochodni, płytek naciskowych i tak dalej, bo za to są bany i uwierzcie mi, że nie opłaca się, bo dzisiaj na przykład poszło chyba z trzy bany za to. Dobra, idziemy dalej do miasta. Na tamtej części na razie nie ma nic nowego, więc przejdźmy tutaj. <clears throat> Nie wiem, co by tu jeszcze powiedzieć.
Mm. Pokażemy kolejkę, co nowego wybudowaliśmy.
Yy, tak, jeszcze takie dwie istotne rzeczy.
Tych nowszych rzeczy.
Yy, jest serwer głosowy Mumble. Jak ktoś nie wie, co to jest, to jest to coś jak TeamSpeak, tylko że według mnie yy, jest to lepsze. Yy, więc jeśli byście chcieli pogadać z, ze mną, z Rokiem i innymi graczami, adminami i w ogóle, to zapraszam. Yy, tak, tutaj jest już nowa część miasta, jest nowy system, bo przedtem były domy jakby łączone płotkiem, a teraz są, już nie są tak, ludzie, jaki zgrifowany, nie są już tak łączone.
No.
Jest to według mnie lepsze.
Lepiej się prezentują właśnie w taki sposób.
Hmm. Czyli gdzie była ta kolejka? O, tu.
Jest.
Naprawdę długo się zjeżdża z tą kolejką.
No, chyba ktoś sobie chce zjechać. Nie wiem, odpal im tam albo coś. No, kolejka wbudowana przez właśnie Roka, przeze mnie i Trolla.
Odpalę już.
Pomagaliśmy mu.
Już ich wpuszczam, niech jadą.
Pokażę widok z góry. Tam dzień. Nie, mówiłem chyba o Mumble, ale o forum chyba nie powiedziałem, nie?
Nie.
No, no to mamy forum też serwera. To możecie, nie wiem, zgłaszać różne błędy, bugi, skargi, tak, prosić o, ba y, o bana na przykład dla gracza, o unbana i różne takie informacje tam są zawarte o eventach i o różnych innych rzeczach.
Skargi.
Dobra, to idziemy dalej, nie?
Pokażemy Pig Race.
O.
Takie fajna zabawa na serwerze. Można też wygrywać nagrody. Taki tor.
Ja nie jadę, bo mnie świnie nie lubią. Odmawiają mi zawsze posłuszeństwa.
<laughs>
<coughs> Tak, tu można kupić siodła. Informacje, jak kupywać i sprzedawać rzeczy, jakby ktoś nie wiedział, są na warp sklepy. Ja wam pokażę warp listę. Jak widać, warp sklepy i tam jest ten, taka duża kolumna, to są wszystkie informacje, jak zrobić sklep, jak używać sklepów i różne takie. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Tutaj latam.
No nie wiem, idziemy dalej czy co?
No.
To może teraz...
Ogólnie już sklepy są całe zapełnione, będziemy jeszcze rozbudowywać, dodawać nowe piętra.
No. A propos pluginów, zostały dodane rangi. Na przykład jak tu mają na czacie gracz, ja mam na przykład właściciel, a Rok ma V I P. V I P-a można sobie kupić, dostać go jest trudno, trzeba naprawdę się starać. A kupując V I P-a wspomagacie nasz serwer, będzie potem lepszy, więcej slotów, mniej lagów, mimo że i tak teraz nie ma lagów, a jak są, to naprawdę małe.
No.
Tak, tu jest taka duża kula.
Tam miał być las, ale niestety na razie nie ma. Jeszcze pomyślę, co tam będzie. Na razie bez zastosowania.
No, nie zmarnuje się taka kula.
O, raczej nie. Yy, tak, tutaj są nowe działki, jeszcze puste. Działki cały czas do, dorabiamy, bo na przykład zrobiliśmy raz y, dwadzieścia osiem działek i na następny dzień już nie było. Więc naprawdę dziękujemy wam za to, że gracie na tym serwerze. Cieszy mnie to niezmiernie. Dobra, co by tu jeszcze pokazać? Jeszcze jest jedna nowa część miasta. I P oczywiście do Mumble, do mm, stronkę, link do stronki, do forum serwera podam i I P do serwera. Będzie wszystko w opisie do filmiku. Nawet tu na czacie możecie widzieć Mumble, y, forum.
Ale mi ścięło Minecrafta.
Gdzie jesteś?
Crash Minecrafta.
Aha, to jak coś to ci teleportnę. No, jak widać, galeria cała już zapełniona. Wszędzie sklepy.
Myślę, że już niedługo trzeba będzie nowe działki dorabiać, bo naprawdę dużo schodzi tych działek, nowi gracze cały czas dochodzą.
No, mm. Tutaj na przykład było te dwadzieścia osiem działek, tu gdzie teraz jestem. I wszystkie były zapełnione już na następny dzień. Dobra, nie wiem, chyba wszystko pokazaliśmy. Jeszcze pokażę wam, jak wygląda.
O, częste eventy będą na serwerach teraz.
No, idę na spawn, pokażę z góry wszystko, jak wygląda. Albo z kościoła. Zostawię sobie render distance większy. Hmm.
Dobra, zapraszamy do wspólnej gry.
Już jest ok. Już mnie odreagowało. Dobra. To już chyba wszystko pokazaliśmy.
No.
Wbijajcie na serwer. Rejestrować się na forum.
No. Zapraszamy też do rozmowy na Mumble. Bo serwer jest, ten głosowy jest, no jest krótko. Na razie mało osób tam gada. Zapraszamy was do rozmowy z nami, z administracją, z graczami, ze wszystkimi.
Pewno na Mumble będzie się lepiej z nami dogadać niż tak ogólnie na Minecrafcie pisać.
No, bo jest często bardzo duży spam na czacie i na przykład wejdziemy i ja wejdę, to nie wiem, jaso, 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 daj to, daj tamto. Więc na Mumble jest lepiej.
Tam dostać działkę będzie szybciej, jak na Mumble wejdziecie.
Dobra, to nie przedłużajmy.
No.
Zapraszamy. Cześć.
Cześć.